No i nareszcie ona będzie tego żałować.
O, matko! Znowu muszę iść do oczologa. Czytam komiks o komaromanie, ale jest zamazany.
Powinieneś włożyć te okularki do trzy D.
A, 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 komary atakują mnie! O.
Proszę.
Cody?
Bailey?
Woody? <laughs> Sorki, tylko sobie żartuję.
Ponieważ ze sobą zerwaliśmy, oddaję ci twoje rzeczy.
O, serio?
Ta, no bo pewnie ci się przyda. Ten kalkulator graficzny, kalkulator naukowy, kalkulator algebraiczny. Jej. Kup sobie kalkulator, żeby obliczyć, ile masz kalkulatorów. <laughs>
Ach, już taki mam, tylko nigdy go nikomu nie pożyczam. No, skoro już jesteś, dam ci twoje rzeczy.
Mm. To ty miałeś moją tarę?
Uczyłem się, żeby ci zaimponować, ale teraz już nie muszę. I nie będzie mi brakowało gwizdania małej tancerki na butli.
Ta, a mnie nie będzie brakowało dezynfekowania twarzy przed pocałunkiem.
Wiesz, ile zarazków jest na ludzkim policzku?
Nie, nikt tego nie wie z wyjątkiem ciebie, a to dziwne.
Eee.
I dlatego właśnie ja nie mam dziewczyny.
Ta, dlatego.
Oeo! Oeo! Czeka siedem mórz, trzeba płynąć już. Ruszam w świat z bratem Bratsak i Godi. Popłyną po przygody, nie ma to jak statek. Oeo! Cała naprzód, oeo! Aż od masztu po kil. Znów szaleją brat z bratem. Oeo! Co tam ziemia, oeo! Im ocean się śni. Przecież nie ma to jak statek nasz. Ahoj! O tak!
Hurra! Dostałam szóstkę z drzewa pieniędzy!
Nie ma na nim pieniędzy.
Ale były przed oceną.
Patrz, Cody, mamy sześć plus z naszego projektu.
Nie ma za co.
Aha! A ty dokąd zabierasz pryszcza?
Do mojej kabiny?
O, nie ma mowy. On będzie mieszkał ze mną.
Eee, nie śpiesz się, to bardziej mój szczur niż twój.
Wcale nie! Ja mu przynajmniej dałam imię.
Imię? Proszę cię, czy to może być miłe imię? Pryszcz?
Ach, jasne, że tak. To na cześć mojej cery, gdy byłam młodsza. No puszczaj go!
Nie, sama puszczaj! Nie pozwolę, żebyś mi odebrała pryszcza!
Oddawaj go! Nie bój się, mamusia cię uratuje, maleńki.
Co tu się dzieje? Wezwano mnie do kłótni rodzinnej.
Dziękuję za szybki przyjazd.
O co wy się kłócicie?
Oto kto z nas ma zatrzymać naszego szczura pryszcza.
Chodź tutaj, malusi. O, no chodź. <laughs> Patrzcie, lubi mnie. <laughs> Daje mi całuski. <laughs>
Tylko ci zlizuje sos z krawata. Możesz mi go wreszcie oddać?
Nie, nie dawaj go Kodiemu, daj go mnie.
Nie, mnie! Ja jestem bardziej odpowiedzialny w tym...
Oboje musicie natychmiast to chłonąć. Proszę o wsparcie do pracowni technicznej.
Ale przecież nie masz tam radia, mówisz do ramienia.
Dosyć! Stawaj mi pod ścianę!
O!
Spokojnie, duży.
Masz rację, wybacz. Kiedy coś się dzieje, przypomina mi się półgodzinne szkolenie na ochroniarza statku.
To był internetowy kurs?
Tak. Ale musiałem wymyślić nazwę użytkownika i hasło. To było trudne.
Skoro nie możecie się dogadać w sprawie szczura, może niech zadecyduje odpowiedzialna, bezstronna osoba z zewnątrz.
Świetny pomysł, Woody. Ja z przyjemnością to zrobię.
No.